Czejo, tutaj F G P Friends i witam wszystkich bardzo serdecznie prosto z kolejnego odcinka na moim kanale. A dziś będziemy po raz kolejny, jak widzicie w tytule, czytać wasze komentarze. A raczej tym razem będzie to odcinek specjalny, ponieważ jest to odcinek piąty z czytania waszych komentarzy. A więc na ten piąty specjalny odcinek, bo to połowa do dziesięciu, będzie to edycja idiotycznych komentarzy. I to takich idiotycznych, że się w głowie przewraca od tego, co tam potrafią czasem ludzie pisać. Prawdopodobnie powtórzą się komentarze, e, również z pierwszego czy drugiego odcinka, bo w roli głównej dzisiaj między innymi Marta Makowska i te sprawy. Ale jeśli się powtórzy, to mam to w dupie, ponieważ to jest odcinek ogólno, e, komentarzowy. Ogólnokomentarzowy. Jakkolwiek to słowo ma w ogóle znaczenie. No dobrze. Pamiętacie bardzo dokładnie, że ja nagrywam bardzo często te czytanie komentarzy. Raz w roku. <laughs> A to ci los, ponieważ tym razem nie widzimy się po roku. A tym razem widzimy się po dwóch miesiącach. Oklaski dla mnie, oklaski dla mnie, proszę Państwa, F G P Friends robi drugi raz czytanie komentarzy w ten sam rok, a nie jak co roku. Zjawi się. Jak widzicie, ostatnio również byłem niestety znowu bardziej regularny, ale dotrzymałem słowa. Nagrywam odcinki raz na tydzień przynajmniej. Nie ma tygodnia od początku roku. Znaczy może nie od początku roku, ale nie ma tygodnia, o, od, od którego bym nie nagrywał od maratonu. O, powiedzmy od maratonu. Nie ma tygodnia od maratonu, w którym nie nagrałbym chociaż raz odcinka w tygodniu, więc od maratonu staram się być regularny jak mogę. No a teraz będzie trochę lepiej, bo były cztery tygodnie, trzy tygodnie, dwa tygodnie temu, dziesięć dni temu. A teraz dwa dni temu i teraz będzie też odcinek dzisiaj, także Próbuję wrócić do bycia regularnym, tylko brak mi kontentu. Ale teraz będzie taki charakter czy coś, no to ten. Ale dobra, bo się tak rozpierdzieliłem z gadaniem, że ucieka czas odcinka. A przecież idiotyczne komentarze same się nie przeczytają. A więc zacznę na spokojnie, wejdę tylko w moje zapisane komentarze w dokumentach Bandicam i pewnie coś ciekawego już zaraz wyłapię z mojej historii czytania komentarzy. A raczej z mojej historii komentarzy, które teraz przeczytamy. Mamy czwartego kwiecień dwa tysiące dwudziesty. Następujące komentarze. Kiedy następny live? Kiedy kariera Milanu? Kiedy kariera Milanu? Kiedy kariera Milanu? Kiedy kariera Milanu? Eee. Będziesz zaczynać P K teraz? Nie kur jutro. Za mało Polaków. Jeden z najbardziej kultowych, idiotycznych komentarzy na moim kanale. Za mało Polaków. Rozumiesz? Jest ich kurwa za mało! Ale to nie to samo, co jeden sezon. Po co ja się zgodziłem nagrywać ten odcinek? Przecież skala idiotyzmu wyleje nawet ponad moją skalę. Ja rozumiem, że ja jestem idiotą, ale to jest kurwa już szczyt. Czemu tak słabo Polakom idzie? Kiedy znowu? Dlaczego każdy jest słaby oprócz Lindvika? Zgaduję, że jeśli każdy był wtedy słaby oprócz Lindvika, to Lindvik rozwalił Puchar Świata o tysiąc punktów. A ja sobie nie przypominam, żeby Lindvik kiedykolwiek był blisko wygrania kryształowej kuli w F G P Cup. Ja pierdolę. Czemu nie ma filmu już siedemdziesiąt pięć łapek? No pamiętam, jak kiedyś robiłem progi łapkowe.
Ale kurwa cierpliwości też trzeba się nauczyć, gamoniu jeden. I jeden z najbardziej również kultowych komentarzy na moim kanale. Królikarz Michał, wpadaj na mój kanał. Ale to jeszcze nie jest wszystko. Zaraz zobaczycie królikarza Michała w akcji w jeszcze lepszym stylu. Nie tyle co wpadaj na mój kanał. Wpadają na mój kanał! Ale ciekaw jestem, jacy ludzie wpadają na jego kanał. Dalej mnie to zastanawia. Kto wpadają na jego kanał? Może odpowie nam Maria Kolasa i jej poprawny angielski, który wszedł w grę. F G P I am is fun. To myślę odpowie królikarzowi Michałowi po angielsku, jacy ludzie wpadają mój kanał. Przejdźmy dalej. O ludzie, teraz się zacznie. Polakami skacz dobrze, a nie kołdelką. Nie, nie, właśnie ja chcę. Skacz dobrze Polakami, a nie fanem melem. Jerny Damian, Jerny Damian, Laniszek, Laniszek, Laniszek. Wiesz, oglądamy słabe skoki, a Hejmek, Hejmek nie jest liderem. On nie jest liderem. Nie jest liderem. To Kamil Stoch powinien być liderem. Ogólnie to dobrze, że Marta Makowska nie ogląda Pucharu Świata dwa F G P Cup, bo jej nie ma na Discordzie. I dobrze. Bo jakby zobaczyła, co Michel Hayböck robi w tym sezonie w Pucharze Świata dwa, to by się za głowę trzymała. Jak to Hayböck może być liderem? Przechodzimy do nieco nowszych edycji, gdzie mam już czarny ekran czatu. Ewa F M. Siema Fot Fritz.
Patrzę na to i się zastanawiam, co ja zrobiłem nie tak w życiu. A, już wiem. Zacząłem nagrywać na YouTubie. Rosjanin, a nie Rosjańczyk. To ja ci coś powiem. Nie Rosjańczyk przez samo I, tylko Rosjańczyk przez samo J, jak jebał ten komentarz pies. Argentyna by nie grała jak ty. Jakby Messi to zobaczysz, to by cię wyśmiał. Chuj. Siódmy sezon przecież. Ja nie znam takiego słowa jak przecież przez R Z. Ja znam takie słowo jak przecież, które ma rzecz z kropką. Yy, tak. A teraz uważajcie wszyscy, ponieważ nadchodzi creme de la creme odcinka, które zostawiłem na sam koniec. Creme de la creme tak mocne. Musicie się złapać swoich krzeseł, foteli, cokolwiek, gdziekolwiek teraz jesteście, zapnijcie pasy w samochodzie, zróbcie cokolwiek i przygotujcie się na to, jak teraz będzie dowalone do pieca, a w roli głównej będzie jeden widz, który dostaje M V P, nagrodę M V P tego kanału za najbardziej idiotyczne komentarze, dzięki którym mam content na dzisiejszy odcinek. A więc proszę Państwa, przedstawiam Wam Werble. Tu, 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 tu. Random Oliver! Nie skacz już z zawodnikami, którzy zakończyli karierę. Od teraz będziesz skakał kobietami. Nie rozgrywaj już F G P Cup, rozegraj F G P Cup żużlowy. Chociaż ja nie znam większości żużlowych osób, rozegram F G P Cup żużlowy już w dwa tysiące trzydziestym roku po naszej erze. Czwarty sezon F G P Cup już nie będzie rozgrywany. Nie będzie rozgrywany, bo ja tak powiedziałem. A jeśli ja tak powiedziałem, to to jest prawda.
Oraz danie główne Randona Olivera. Ja nie chcę orzecha w F G P Cup. Orzech powinien wypierdzielać jak najdalej stąd ten czwórkowiec pierdzielony, który tylko zabiera miejsce innym widzom. Hańba, hańba, wstydź się, Orzechu. Powinieneś się wstydzić, że już nawet Randon Oliver nie chce ciebie w F G P Cup. Co ty sobą reprezentujesz? Tfu! W porządku, a więc to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Próbowałem być tak śmieszny, jak tylko mogłem. Próbowałem zrobić, y, jak najbardziej energiczny, charyzmatyczny odcinek, jak tylko mogłem. Moje zachowanie było oczywiście przejawem <clears throat> nawiązania poziomem do poziomu komentarzy, które objawiły się w tym odcinku. Nie zrozumcie mnie źle, ja mam takie komentarze i tak wyjebane i się tylko z nich śmieję. Nie, e, robi to na mnie żadnego wrażenia. Nie mam nic do tych osób. Nawet fajnie, że się takie idiotyczne komentarze pojawiają ze strony takich osób, ponieważ wtedy jest content na odcinek i cenna lekcja, żeby takich komentarzy nie pisać. Za uwagę dziękuję. A z panem Randonem Oliverem musimy kiedyś nagrać odcinek z F G P Cup. Spokojnie. Nie będzie tam orzecha. Bo to będzie puchar kontynentalny. <laughs>
Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei. Chipul tău și dragostea din tei mi-amintesc de ochii tăi ei. Vrei să pleci, dar numai, numai ei.